Dobra, już jesteśmy. Sorka za tą przerwę. Musieliśmy zrobić. Ale runda cały czas trwa. A więc mamy nadzieję, wygramy, tu mamy to już.
Cały nie?
Kurde, zabili mnie. Dobra, masz... O, ty masz więcej zabójstw ode mnie, dziwne to jest bardzo. <laughs> Coś... Coś trochę się ten... Powiedzmy... Przystopowałem z tymi killami. Nie, bo denerwuje mnie, nie lubię nikt.
Próbuję.
Nie przesadzę za... Nie, nie lubię po prostu spawn killingu.
Tam chodzę.
Dobra, wygramy tą rundę. Jak nic. Yes, revenge. A nie no, spawn killing to jest po prostu bez sensu. O tu weź, ile ich tu jest, kurde. W tym tunelu czterech, ja ich obeszłem od tyłu nawet.
Wiem. Właśnie tam chcę iść. Właśnie tam chcę iść, ale idę od tyłu.
No, ja, dobry pomysł. O, tu jest gościu.
Oczywiście.
Kurde. dwadzieścia siedem zabójstw, dwadzieścia zgonów.
Ty oni wyskakują.
Właśnie widzę, rzucę tam epickiego granata, epickości. Kurde, nic nie zrobił. Ja, gincie, jeden pad. I drugi pad.
Epicki. Oj.
Koniec rundy.